Cześć, tu Aneta.
Cześć, tutaj Sandra. Witamy na naszym kanale FeeI IT.
Dzisiaj opowiemy sobie o tym, czym jest projekt.
Wydawałoby się to takie proste, a jednak niesie za sobą parę niespodzianek. To Aneta opowie szerzej.
Tak, projekt to nie jest taki prosty temat, chociażby z tego względu, że samo słowo projekt jest bardzo popularne i często wykorzystywane, chociażby w pracach operacyjnych, bieżącej pracy operacyjnej, a przecież projekt to przedsięwzięcie tymczasowe, które ma określony koniec. Celem projektu jest dowiezienie klientowi czegoś unikalnego, innowacyjnego, nowego, czego klient nie ma. Potrzebujemy, żeby klient przyszedł do nas z określonym celem, co tak naprawdę my mamy mu dostarczyć. No i ten cel powinien być rozłożony na czynniki pierwsze, czyli powinniśmy mieć zdefiniowany zakres wymagań. Zdefiniowany zakres wymagań pozwala nam na przygotowanie harmonogramu, ale przede wszystkim na określenie, oszacowanie budżetu, czyli informacja dla klienta, jaki koszt musi ponieść, żebyśmy my ten projekt mogli mu dowieść. Reasumując, jeżeli mówimy o czymś do dostarczenia, co ma określony cel, ale nie ma budżetu, no to nie możemy powiedzieć, że to jest projekt. I na odwrót. Jeżeli mamy budżet, ale tak naprawdę klient nie do końca wie, czego chce, czyli nie mamy określonego celu, no to też nie powinniśmy mówić o projekcie. Żeby mówić o projekcie, zdefiniować projekt, te wszystkie przesłanki muszą być zdefiniowane, czyli jeszcze raz, określone w czasie, z określonym końcem, unikalne, ze zdefiniowanymi wymaganiami i określonym budżetem. To tyle teoria, a praktyka?
<laughs> Podam przykład, ale najpierw podam wam taką ciekawostkę, że według raportu Standish Group z 2014 roku jedynie niewiele powyżej 16% projektów kończy się sukcesem, czyli w czasie, w zakresie i w budżecie. <clears throat> Więc jak widać, nie jest to takie proste. A teraz wyobraźcie sobie, że chcecie wyremontować kuchnię. Uzbieraliście na to budżet 10 tysięcy złotych, macie fachowca, ustalony jest zakres, chcecie wymienić podłogę, odmalować ściany, wymienić oświetlenie i odnowić fronty szafek meblowych, na przykład obklejając je tam z taką specjalną folią, <clears throat> żeby ładnie to wszystko wyglądało. A, i przepraszam, i jeszcze wymieńmy podłogę przy okazji w tej kuchni.
Więc mamy zakres, mamy zasoby ludzkie w postaci naszego fachowca, mamy te nasze oszczędności, czyli ten nasz budżet. Czas mamy ustalony, skonsultowany z naszym fachowcem, że zajmie to w 2 tygodnie, on się spokojnie wyrobi. No i super. Startujemy. Aha, ale jeszcze zanim wystartujemy, no to ustalamy sobie z tym naszym fachowcem, jaki ma być efekt końcowy, żebyśmy mieli spójną wizję tego, co ma być na końcu. Gładkie ściany, pomalowane na kolor powiedzmy mandarynkowy łącznie z sufitem, fronty obklejone tak tą folią, że nie będzie tych takich, wiecie, bąbelków, żadnych tam nierówności, folia matowa w kolorze fioletowym, gres ułożony w szachownicę z fugą w kolorze seledynowym, taka, wiecie, wesoła kuchnia. No i zdjęte stare oświetlenie, założone nowe i ślady po kuciu na kabli, żeby poprowadzić nowe kable i zakryć stare, wygładzone tak, że w ogóle nie ma śladu na ścianach czy na suficie. Więc mamy już tak zwane kryteria akceptacji. No i startujemy. No co może pójść nie tak, skoro wszystko jest jasne, wszystko zapięte na ostatni guzik. No ale słuchajcie, okazuje się, że jak ten nasz fachowiec kuł podłogę, żeby zdjąć ten stary gres, a my mieszkamy w starym budynku, to pękła rura w ścianie. Po prostu nie wytrzymała, rura była zardzewiała, nie byliśmy w stanie tego przewidzieć. Więc co? Zwiększa nam się zakres, no bo trzeba naprawić rurę, bo inaczej będzie nam mokła ściana, no i możemy na to pozwolić. I zwiększa nam się koszt, no bo przecież nasz fachowiec nie będzie robił tego za darmo. No, nie jest organizacją charytatywną, więc trzeba mu za tą dodatkową pracę zapłacić. A trzecia rzecz, no to czas, zajmie mu to więcej czasu. I teraz musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, co możemy w tej sytuacji zrobić. W kieszeni mamy tylko te 10 tysięcy złotych. Nie mamy ani złotówki więcej, bo oszczędziliśmy tylko tyle. Więc budżetu naszego projektowego zwiększyć nie możemy. Czas, no zakładaliśmy, że za 2 tygodnie zrobimy imprezę, zaprosimy znajomych i rodzinę. No ale powiedzmy, ewentualnie można zmienić tą imprezę, przesunąć o tydzień, więc możemy trochę wydłużyć czas. Zakres, no tutaj musi być zmieniony, bo inaczej zostawimy dziurową ścianę, chyba że zrezygnujemy z którejś innych prac. Więc tak, powiedzmy, że możemy zrezygnować z części oświetlenia, czyli troszeczkę zmniejszyć zakres. Możemy zrezygnować z lepszych materiałów, czyli troszeczkę uszczuplić jakość. Rezygnując z tego droższego gresu, wymienimy go na jakiś tańszy, dzięki czemu zaoszczędzimy pieniądze, żeby zapłacić temu naszemu fachowcowi, więc mieścimy się w budżecie.
No, wydłużamy ten czas, ograniczyliśmy trochę, tutaj uszczupliliśmy zakres, ale doszedł nam ten nieprzewidziany. Więc no, tak to wygląda z projektami również informatycznymi, gdzie pojawiają się jakieś nieprzewidziane rzeczy, których nie jesteśmy w stanie zauważyć na początku i potem musimy po prostu manewrować. Nie da się zrobić tak, że będziemy mieć zwiększony zakres za ten sam budżet, ten sam czas. Czy chyba że zwiększymy zasoby, które z kolei kosztują, więc to nie jest jak z gumy. Nie da się mieć szybko, tanio i dobrze.
Dlatego ważne też jest zarządzanie ryzykiem, tak? Czyli definiowanie, namierzanie ryzyk, co możemy spotkać po drodze, oczywiście w ramach naszej wyobraźni albo naszego doświadczenia przy podobnych projektach, no ale jakby sam rejestr ryzyk i szukanie, mitygowanie tych ryzyk, czyli szukanie rozwiązania na zmniejszenie tych ryzyk, też jest w projekcie potrzebne i bardzo pomocne.
Zgadza się, dokładnie. Zarządzanie ryzykami, jakby wynajdowanie tych ryzyk, próba zdiagnozowania ich na możliwie najwcześniejszym etapie pozwala nam szybciej zareagować, wdrożyć działania, które pomogą nam jakby zabezpieczyć się przed niepożądanymi sytuacjami, które mogą nam pokrzyżować osiągnięcie naszego celu.
Dokładnie, czyli reasumując, projekt jest odpowiedzią na potrzebę konkretną. Jest to przedsięwzięcie, pamiętajmy o tym, tymczasowe, czyli z określonym końcem. Powinien być unikalny, innowacyjny. Dostarczamy coś nowego, nawet ten remont kuchni. Dostarczamy nowy widok, nową wizualizację kuchni. No i bardzo ważne, budżet. Zarządzanie budżetem. Przede wszystkim musimy mieć ten budżet, bo bez kasy nie zrobimy. Musimy mieć budżet i musimy nim zarządzać, go kontrolować i no, reagować na ryzyka.
Zgadza się, dokładnie tak jak Aneta podsumowała. No to co, słuchajcie, dziękujemy za dzisiaj. Zapraszamy do kolejnego naszego filmiku. Oczywiście zachęcamy Was do subskrybowania naszego kanału,
I komentowania.
komentowania, tak, jak macie jakieś uwagi, pytania, to serdecznie zapraszamy. I jeżeli spodobał Wam się nasz filmik, to oczywiście zasubskrybujcie, kliknijcie dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o nowych filmikach. No i cóż, no i do zobaczenia, cześć!
Cześć, dziękujemy.